Watch the sun go down over the same old town, like so many times before. We look at the same old stars, battle the same old wars, like so many times before. And I know that we're not perfect, but I'm gonna miss all that we had.
Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na test palety od Dessi. Jest to najnowsza paleta o nazwie Say Yes Party Edition we współpracy z wizażystką Marzeną Tarasiewicz. W tej palecie znajdziecie 12 cieni, z czego mamy 8 matów i 4 błyski. Paleta jest utrzymana w takiej neutralno-brązowej kolorystyce z połączeniem bardzo modnych w tym sezonie fioletów. I dzisiaj wykonam dla Was 5 makijaży, 5 różnych makijaży. Będę pracować na różnych bazach, będę używać właściwie wszystkich cieni z palety. Także pokażę Wam, jak się pracuje z tą paletą i czy warto się nią zainteresować. Zobaczycie, jak mi się z nią pracowało. Także jeśli interesuje Was taka tematyka filmu, to oczywiście zapraszam Was do oglądania dalej i przechodzimy do pierwszego makijażu. W pierwszym makijażu moją bazą będzie korektor Rimmel i zaczynam sobie cieniowanie od cienia Mocha. Nakładam go w zewnętrznym kąciku. Bardzo ładny odcień, neutralno-chłodny.
Over the same old town, like so many times before. We look at the same old stars, battle the same old wars, like so many times before. And I know that we're not perfect.
Przeciągam go sobie odrobinę do wewnątrz.
Yeah, I know that we're not perfect, but I need this night for the last time. Stay, stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay.
Biorę cień Cream Puff i delikatnie blenduję sobie zewnętrzne granice. I na środku powieki i wewnętrznym kąciku nałożę cień Vogue. Wszystkie cienie, które do tej pory nakładałam, odrobinę się sypią. Nawet przy delikatnym dotknięciu pędzlem do wypraski.
I'll never forget. We will always share a bond, no matter what, 'cause you have a piece of my heart. And I know that we're not perfect, but I'm gonna
A w samym wewnętrznym kąciku nałożę cień Twist.
Yeah, I know that we're not perfect, but I need this night for the last time.
I teraz sięgam po brązowy eyeliner z Apolki i będę sobie robić kreskę. A na dolną linię wodną nałożę sobie liliowy eyeliner od Apolki, tak żeby jeszcze tu dopełnić całość. I tak się prezentuje skończony makijaż. Ja uwielbiam takie połączenie. Brąz właściwie z każdym kolorem na powiece wygląda dobrze. Ten fiolet jest naprawdę fajnie napigmentowany. Te cienie bardzo ładnie się łączyły, fajnie się blendowały, także nie mam tutaj absolutnie nic im do zarzucenia. Odcienie bardzo mi się podobają. Zauważyłam, że takim puchatym pędzlem dosyć mocno się sypią, więc mogłyby być troszeczkę bardziej sprasowane, ale wtedy ten pigment na pewno byłby mniejszy. Ale ogólnie zdecydowanie na plus. No i mam nadzieję, że taka propozycja makijażu Wam się spodoba. Przechodzimy do kolejnego makijażu. I w tym makijażu moją bazą będzie korektor Too Faced. I teraz biorę kredkę od Charlotte Tilbury, to jest odcień Barbarella Brown i wyciągam sobie kreskę. Ona nie musi być jakoś super równa, bo będę sobie blendować. I sięgam po cień Moonwalk i delikatnie blenduję sobie tę kredkę. I biorę cień Cookie i delikatnie blenduję sobie górę tego ciemnego, brązowego cienia. Wszystko się tu bardzo ładnie rozciera. I teraz biorę sobie taki pędzelek do eyelinera i rysuję sobie też tutaj takie załamanie powieki, powiedzmy. Będę sobie to blendować jaśniejszymi cieniami. Delikatnie sobie to od razu rozcieram.
Tą kreskę zrobiłam cieniem Cookie, a teraz biorę cień Mocha i delikatnie będę rozcierać sobie tutaj granice. I tutaj idę z tym cieniem prawie pod sam łuk brwiowy. Delikatnie jeszcze sobie oczyszczę. W zewnętrznym kąciku nałożę cień Panna Cotta. To jest taki beż z delikatną drobinką, właściwie prawie niewidoczną, więc super mi tutaj rozświetli zewnętrzny kącik. Teraz w centralnej części powieki nakładam sobie błysk o nazwie Champagne. Wcieram sobie i nakładam go aż tutaj pod to sztuczne załamanie, które sobie zrobiłam cieniami. Cień się bardzo ładnie przenosi tutaj bez żadnej bazy. Także super. I w wewnętrznym kąciku nakładam sobie cień Vogue. I też tutaj pod samo to odcięcie. I delikatnie zachodzę sobie na błysk. I teraz biorę cień Twist i delikatnie sobie jeszcze tutaj blenduję wewnętrzny kącik tym jasnym fioletem. I dokładam sobie jeszcze na przejście tutaj cienia Cream Puff. I łączę sobie tą rozblendowaną kreskę z tym błyskiem. Wszystko się ładnie tutaj łączy, także nie widzę absolutnie żadnych problemów. I na dolną powiekę nakładam również kredkę od Charlotte Tilbury i delikatnie ją będę rozcierać. I rozcieram cieniem Cookie.
I w wewnętrznym kąciku tak sobie pomyślałam, że jeszcze nałożę ten błysk o nazwie Martini, tak żeby dodać jeszcze tutaj odrobinę do tego fioletu. I tak się prezentuje drugi makijaż, taka propozycja lekko graficzna. Z cieniami pracowało się naprawdę bardzo fajnie, ładnie się rozcierały, także tutaj nie zauważyłam absolutnie żadnych problemów. Fiolet jest tak fajnie intensywny, bardzo mi się podoba. I te cienie ogólnie utrzymane są w takiej fajnej, chłodno-neutralnej tonacji, wygląda to wszystko super. Jeśli chodzi o błyski, one może nie są jakoś wielowymiarowe, ale są całkiem ok. I w tym makijażu moją bazą będzie korektor Tarte. Będę robić makijaż prosty w takich odcieniach delikatnych fioletu i nakładam go w zewnętrznym kąciku. Większość matów w tej palecie niestety jest sucha i mam wrażenie, że troszeczkę ciężko się rozprowadzają, także tutaj się trzeba dość mocno napracować, żeby je ładnie rozblendować. Jak dotykam tego cienia, to on w konsystencji, no czuć, że jest taki suchy. Zobaczcie, tutaj tego cienia w ogóle nie ma, więc ta pigmentacja gdzieś tutaj mi ucieka. Spróbuję sobie odrobinę to zbudować. Spróbuję sobie teraz delikatnie przyciemnić zewnętrzny kącik cieniem Vogue. Ładnie się przykleja do tego cienia, który nałożyłam jako pierwszy, czyli do cienia Twist. Tutaj nie widzę żadnych problemów póki co. Delikatnie sobie rozetrę jeszcze granicę. Tutaj nie wiem, czy widzicie, zrobiła mi się jakaś plama. Ja to widzę w podglądzie, ale nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. No ewidentnie tutaj widzę jaśniejszą plamę. Spróbuję to jeszcze wklepać takim mniejszym pędzelkiem, dosłownie tylko w tym miejscu, tak żeby to zakleić. Patrzcie, on w ogóle mi się strasznie splamił. I biorę sobie cień Martini i nakładam w wewnętrznym kąciku i w centralnej części powieki. Spróbuję sobie dołożyć w tym miejscu tylko i wyłącznie bazy korektora i spróbuję doklepać ten fioletowy cień.
Chyba udało mi się to troszeczkę uratować. I w wewnętrznym kąciku nałożę sobie cień Panna Cotta. On też jest dosyć suchy. Dużo bardziej podoba mi się pigmentacja jasnych cieni z palety tej matowej. Dużo szybciej można uzyskać intensywność na powiece. Spróbuję jeszcze odrobinę rozblendować tutaj te dwa cienie, ale boję się za dużo blendować, żeby mi po prostu się ten cień znowu nie wytracił i żeby znowu nie było dziury, bo widzę, że tu już dotknęłam pędzlem i już on się niestety zgubił. Biorę czekoladowy eyeliner z Apolki i robię kreskę. Delikatnie blenduję sobie dolną powiekę cieniem Moka. W wewnętrznym kąciku nałożę sobie jeszcze cień Kawa, tak żeby coś mi się tam zabłyszczało. I tak się prezentuje skończony makijaż. Ogólnie sam zamysł takiego w sumie dzienniaka bardzo mi się podoba. Natomiast jak widziałyście, miałam tutaj małe problemy z tym, żeby te cienie się rozcierały, trochę ciężko się rozcierały i też te cienie, których używałam w tym makijażu, jeśli chodzi o maty, to one są dosyć suche. W poprzednich makijażach używałam tego cienia Vogue i on dużo lepiej wyglądał na oczach samodzielnie, w wewnętrznym kąciku. Fajna naprawdę pigmentacja, natomiast tutaj do tego jasnego troszkę ciężko się przyklejał i robiły się dziury. Być może jest to kwestia korektora, a być może te cienie po prostu lepiej się do siebie przyklejają, gdy zaczyna się od ciemniejszego cienia i blenduje się po prostu stopniowo do góry, do jaśniejszego. Także tutaj albo kwestia właśnie bazy, albo tego, że te cienie fioletowe tutaj ciężko będą się do siebie kleić. Nie dokładałam już tego ciemnego, bałam się, że coś tam może mi się całkowicie zacząć odklejać, więc nie chciałam już ryzykować. Jeśli chodzi o ten błysk fioletowy, to on jest taki subtelny, fajny, ja już go nakładałam w którymś makijażu, więc całkiem ok. Ten brąz na dolnej powiece, bardzo fajny odcień.
Kolejny makijaż zacznę od nałożenia cienia w kremie z MAC-a. To jest kolor Soft Ochre. Postanowiłam, że zrobię smoky eye i sięgam po najciemniejszy fiolet, czyli cień Bossa Nova i wklepuję sobie w całą ruchomą powiekę i przetestujemy sobie tutaj tak naprawdę, jak te cienie ze sobą pracują, kiedy blendujemy je od najciemniejszego do najjaśniejszego. Więc na razie nic nie robię, oprócz tego, że wklepuję sobie ten cień w całą ruchomą powiekę i nieco powyżej. Przepiękny, głęboki odcień fioletu. Mam wrażenie, że na powiece wypada intensywniej niż w opakowaniu.
And I know that we're not perfect, but I'm gonna miss all that we had.
Biorę teraz mniejszy pędzel i sięgam po cień Vogue.
But I need
I dosłownie blenduję sobie granice.
stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay. Stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay. Stay. If you stay.
Ładnie się to tutaj rozciera. Brakuje mi może jakiegoś przejściowego, tak pomiędzy tym ciemniejszym a tym Vogue, więc delikatnie sobie wracam do tego pędzla, na którym miałam ten ciemny fiolet i jeszcze tutaj pomiędzy sobie blenduję. I delikatnie to sobie rozetrę jeszcze cieniem Twist.
For a little moment, just hold me closer. I'll be okay. We watch the sun go down over the same old town.
I tak na zmianę sobie tutaj przekładam te trzy cienie, tak żeby zbudować intensywność, żeby wyjść z tym makijażem troszeczkę wyżej. Tutaj mam wrażenie, że coś mi się wytraciło w tym miejscu i to na pewno będzie widać w kamerze, coś tu się odkleiło. No i niestety tutaj w tym miejscu, zobaczcie, jest mniej tego cienia, on niestety się odkleił. Tutaj też na załamaniu, chociaż blenduję malutkim pędzlem, tak żeby tego uniknąć i tak się to niestety odkleiło. I tak wygląda skończony makijaż. Jak patrzę do lusterka, to oczywiście to blendowanie, te fiolety, te przejścia są w miarę ok, ale jak widziałyście, naprawdę sporo musiałam czasu tutaj poświęcić, chociaż nie widziałyście, bo sporą część z tego wycięłam, ale naprawdę mocno się tutaj musiałam napracować, żeby to wyglądało tak, jak wygląda, a mimo wszystko nie udało mi się uniknąć jakichś plam. Tutaj coś mi się odkleiło, tutaj mi się odkleiło, też jest plama i wyraźnie jest mniejsza ilość tego cienia, więc przyznam się szczerze, że na tej bazie z MAC-a bardzo rzadko coś się zdarza, że coś mi się z cieniami dzieje i one się odklejają. Raczej Ten cień bardzo fajnie podbija intensywność kolorów. Wiadomo, że fiolety to są trudne kolory i naprawdę ciężko zrobić fiolety, które będą idealne, zwłaszcza ciemny fiolet, który nie będzie się gdzieś tam odklejał, nie będzie sprawiał jakichś kłopotów. Właściwie jedyne fiolety ciemne, jakie mam w swojej kosmetyczce, w swoim kuferku, które są naprawdę świetnej jakości, to prasowane pigmenty z takiej dużej palety Norvina. Zrobię jeszcze jeden makijaż i popracuję sobie na mokrej bazie, tak żeby zobaczyć, czy ta mokra baza w postaci cienia w płynie pomoże mi tutaj w tym, żeby te cienie się po prostu od siebie nie odklejały. Ja na co dzień z klientkami ogólnie pracuję na mokrych bazach, więc jakby nie nakładam samych cieni. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten makijaż. Przechodzimy do ostatniego makijażu i zobaczymy, jak będzie się pracowało na mokrej bazie z tą paletą. I ostatni makijaż zacznę od nałożenia korektora Too Faced. To będzie odcień Almond. I tak jak już wcześniej mówiłam, w tym makijażu użyję cienia w płynie. Będzie to cień od Glam Shopu Krzemień. Nakładam sobie w zewnętrznym kąciku i zobaczymy, jak się będzie budowało na mokrej bazie te cienie. Sięgam po cień Cookie i wklepuję w zewnętrznym kąciku. Tutaj już widzę, że zrobiła się po prostu jakaś plama, co mi się nigdy nie zdarzyło w sumie na cieniu Krzemień. No ale nic, idziemy dalej. Wyblenduję sobie delikatnie. Następnie biorę cień Mocha i delikatnie rozetrę sobie granice. Wyciągam ten cień odrobinę do boku. Tu się wszystko akurat fajnie rozciera, nie widzę żadnych problemów. Przeciągam sobie odrobinę ten cień do wewnątrz. Dokładam odrobinę tego ciemniejszego cienia. Tutaj się wszystko ładnie ogólnie rozcierało. Raczej nie zauważyłam żadnych problemów, ale nie wiem, skąd się wzięła tutaj ta plama, więc spróbuję sobie od razu zrobić to samo na drugiej powiece i za chwilę zobaczę, czy to moja wina. Górę wyblenduję sobie cieniem Cream Puff.
Just one last time, if I can't have you, babe, I don't want nobody else in my life.
I tutaj na mokrej bazie właściwie nie zauważyłam jakichś problemów na lewym oku, także być może tam gdzieś baza mi się po prostu... Teraz patrzę, że po prostu ten cień na prawym oku się bardziej tak błyszczy. On po prostu nie wyszedł matowo, tylko wyszedł tak satynowo. Także może kwestia tego właśnie odbicia światła. Ale tutaj, jak widzicie, wszystko fajnie na tej lewej powiece. Nałożę sobie teraz klej z Nyxa i będę przyklejać błysk. No i sięgam teraz po cień Negroni. Myślę, że będzie fajnie tu pasowało do tego makijażu. I wklepuję sobie w klej z Nyxa. Ładny błysk, taki w stylu starego złota, aczkolwiek od razu Wam powiem, że nie jest to coś, czego bym jeszcze w swojej kosmetyczce nie miała. I w wewnętrznym kąciku nakładam cień Panna Cotta. I tak jak Wam obiecałam, będę wszystko nakładać na mokrą bazę, więc sięgam sobie po tint Danessy Myricks w takim fioletowym kolorze i zaaplikuję go sobie na dolną powiekę. Teraz biorę ten najciemniejszy cień fioletowy Bossa Nova i wklepuję sobie w ten mokry cień. Następnie sięgam po cień Vogue i delikatnie blenduję sobie dolną granicę i przeciągam też ten cień troszeczkę do wewnętrznej części dolnej powieki. Całkowicie w wewnętrznym kąciku nałożę cień Twist. Może jeszcze dołożę jakiś błysk, ten fiolecik w samym wewnętrznym kąciku, albo ten cień Champagne. I tak się prezentuje ostatni makijaż, taki trochę glamour, bez kreski, na mokrych bazach. I powiem Wam, że na mokrych bazach, na mokrych cieniach, na cieniach w płynie, czy też na tincie od Danessy Myricks bardzo fajnie pracowało się tymi cieniami, to nie zauważyłam żadnych problemów. Gdzieś tam na prawym oku najpierw ten cień przykleił mi się w jednym miejscu troszeczkę nierówno i on się delikatnie wyświecił, ale na szczęście udało się to uratować.
Także wszystko w porządku. Na pewno lepiej pracuje się z tą paletą na mokrych bazach, to od razu Wam mogę powiedzieć. Także ten makijaż wyszedł całkiem ok, niemniej jednak nie przykryło to problemów z fioletami, które pojawiły się w fioletowym Smoky Eye. Przechodzimy do podsumowania i za chwilę powiem Wam, co myślę o tej palecie, czy warto ją kupić, czy jednak nie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ten test przypadł Wam do gustu. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o tej palecie i pokrótce powiem Wam moje wrażenia po tych 5 makijażach, ponieważ paletę przetestowałam od A do Z, pracowałam ze wszystkimi cieniami. Jeśli chodzi o same odcienie, one są bardzo ładne, bardzo mi się podobają, natomiast większość matów niestety jest sucha. Jedne mniej, drugie bardziej. Raczej nie ma tutaj takiej formuły bardzo masełkowej. Wydaje mi się, że w palecie Dessi, tej matowej, którą uwielbiam osobiście, naprawdę te cienie są bardziej masełkowe, dużo lepiej się z nimi pracuje. Tutaj jak widziałyście, no niestety miałam trochę problemów, robiły się plamy, dziury, jakieś prześwity, starałam się to ratować jak mogłam. Także reasumując, najlepiej pracuje się z tą paletą na mokrych bazach, na cieniach w płynie, na kredce. Wydaje mi się, że wtedy one najmniej będą płatały figla. Na plus zdecydowanie kolorystyka tej palety, ponieważ odcienie są naprawdę bardzo ładne. Jeśli chodzi o brązy, to one faktycznie są neutralne, nie wybijają się tutaj na ciepło, więc dla osób, które nie lubią cieni, brązów, które wpadają gdzieś w pomarańcz, w cegłę, to tutaj absolutnie takich odcieni nie znajdziecie. Naprawdę są w to fajne, neutralne odcienie brązów. Fiolety też są super. Mam jednego faworyta wśród tych cieni i jest to zdecydowanie cień Vogue. On jest dosyć przyjemny w dotyku, nie jest aż tak bardzo suchy i ma przede wszystkim przepiękny odcień. Właściwie porównałam sobie z innymi paletami w fioletach i ciężko mi było znaleźć identyczny fiolet, więc faktycznie ten fiolet jest unikatowy. Kwestie zakupu pozostają Wami. Jeśli nie przeszkadza Wam to, na jakie problemy możecie się natknąć przy pracy z nią, to kolorystyka jest jak najbardziej ok. Na mokrych bazach nie powinno być tutaj problemu. W jakichś prostych makijażach takich dziennych też raczej nie powinniście mieć problemów. Nakładacie jeden cień matowy i błysk do tego na co dzień. Także jeśli macie tę paletę, dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie, jak się Wam z nią pracuje. Mam nadzieję, że któryś z makijaży mimo wszystko przypadł Wam do gustu i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Pa, pa!